Cześć kochani, witam serdecznie w dzisiejszym odcineczku. Oczywiście zaczynam od pozdrowionek, także dzięki za suba, dzięki za dzwoneczek. A jeżeli jest ktoś tutaj jeszcze nowy, to serdecznie zapraszam do zasubskrybowania kanału, kliknięcia dzwoneczka, żeby nie przegapić żadnych powiadomień, a także zostawienia komentarz hashtag dzwoneczek, wtedy dajesz o sobie znać i możesz wylądować właśnie w takich pozdrowionkach. Pamiętaj tylko, że do pozdrowionek musisz mieć subskrypcje włączone na widoczne, żebym mogła potwierdzić, że jesteś moim subskrybentem. Jeżeli chodzi o dzisiejszy odcinek, no to jak widzicie, boksów zniewalająco dużo nie mam. Co prawda nie przejmujcie się, to nie wszystko co mam, jeszcze będzie jedno pewnie cięcie. Natomiast no dużo tego nie ma. Tak samo jak Lola, no to opłakujmy stan Loli, że tak to ujmę. No niestety, w tym roku miałam jakiegoś pecha. Nie wiem, czy to chodzi o, słuchajcie, godziny, w których próbowałam rajdować, czy chodzi o to, że po prostu jakoś nie trafiałam na odpowiednie drużyny, tak czy siak tych rajdów w tym roku według mnie było bardzo mało. No ale już tutaj nie będę przedłużać, bo pewnie chcecie zobaczyć unbox, także zaczynamy!
Light it up, light it up, light it up. Light it up, light it up, light it up.
No i lipa. Także to by było na tyle w dzisiejszym odcineczku. Powiem Wam, że no drop jakoś bardzo powalający nie jest, ale tragedii nie ma, bo te na jeden dzień... O, nawet jedna stałe się coś trafiło, a na stałe teraz są tanie. No te na jeden dzień akurat są całkiem drogie. Nie wiem, po ile stoją krzakogony, to zaraz sprawdzimy. Natomiast jak co roku, jak widzicie, moja kolekcja piratów się powiększa. Dlatego jeżeli ktoś chce pirata, pierwszą jobkę mogę za darmo oddać, tylko twoje pudło. Także jeżeli masz pudło i chcesz mieć krzakogona, to nie ma sprawy, mogę ci oddać, tylko musisz mieć swoje pudło, żeby nie było, że jeszcze pudło <laughs> sponsoruję, że tak to ujmę. Także piraty z Afriko oddaję. Teraz tak, nie mogę tego odnaleźć. A, bo to jest sprzedaż niemożliwe. No i co ja mam z tymi piratami zrobić? No. Nie wiem, macie jakiś może pomysł? Dajcie znać w komentarzach. No i cóż, mam nadzieję, że Wam się odcineczek podobał. Jeżeli tak, to zostaw łapencję w górę. No i do zobaczenia. Pa!